Jest mi niezmiernie miło, że w tym roku Browar w Warce jest honorowym gospodarzem dla Polskiego Kongresu Browarniczego. Wydarzenie jest co najmniej niezwykłe, bo może spoić całą branżę piwowarską w jednym miejscu, wymienić się poglądami, zobaczyć nowe technologie i opowiedzieć po prostu, co się ciekawego w ciągu ostatniego roku wydarzyło, dobrze się przy tym bawiąc. Będzie mi niezmiernie miło oprowadzić też grupę po browarze w Warce, pokazać nasze ostatnie nowości, wyniki, cały browar i zaprezentować go dla szerszej publiczności i otworzyć przede wszystkim dla ludzi.
Tradycja spotkań browarniczych ma wiele lat. Cieszymy się, że możemy być częścią tej tradycji. trzynasta edycja Polskiego Kongresu Browarniczego zgromadziła jak zwykle wielu uczestników. Mamy na liście ponad dwieście pięćdziesiąt gości, kilkudziesięciu wystawców. Jesteśmy dumni z tego, że, że to spotkanie cieszy się tak dużą popularnością branży browarniczej. Nazwa kongres zobowiązuje. Spotkaniu towarzyszy szereg dodatkowych atrakcji, między innymi profesjonalny konkurs Good Beer, konsumencki konkurs Piwne Akordy, wystawa piwa oraz strefa piwnych innowacji. W tym roku będziemy mieli okazję skosztować lodów o smaku piwa. Dziękujemy Państwu serdecznie, że jesteście z nami.
Witam Państwa na kongresie, na Polskim Kongresie Browarniczym, na jubileuszowej trzynastej edycji. Firma Ecolab jako sponsor generalny Polskiego Kongresu Browarniczego po raz kolejny jest reprezentowana na tym kongresie przeze mnie i przez zespół pracowników naszych. Jestem bardzo zadowolony, że jak co roku możemy się dzięki firmie Bikotech spotkać na Polskim Kongresie Browarniczym. Mogą spotkać się wszyscy przedstawiciele naszej branży. Chciałbym serdecznie podziękować panu dyrektorowi Patrykowi Cieślikowi, dyrektorowi browaru w Warce, który zrobił nam jubileuszowe piwo na stulecie Ekolabu i na Polski Kongres Browarniczy.
Jak co roku jesteśmy patronem naukowym Kongresu Browarniczego. W tym roku prowadziliśmy warsztaty dotyczące sensoryki piwa, ale w szczególności wpływu mikroorganizmów i ich wykorzystania w technologii piwowarstwa, w jaki sposób wpływają na sensorykę i w jakie wspaniałe aromaty można za pomocą ich uzyskać.